Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam dla Was dzisiaj bardzo fajną modyfikację o nazwie Aether mod 2. Żeby stworzyć portal do nieba, trzeba zrobić taki portal, zalać to wodą, no i wchodzimy. Jestem na trybie tym Game Mode, także o, popatrzcie się. To jest jakiś wieloryb latający. Jego nawet chyba się nie da zabić, ale dobrze. <clears throat> Tutaj widzicie, portal może się wygenerować tak, że możemy spać, także trzeba uważać. No. I sobie teraz pooglądamy. Ogólnie tutaj wziąłem, czasami takie dungeony będą być, powinna być w górze świątynia. I tam jest sam Bóg ponoć. W Minecraftowy oczywiście. Widzicie ten napis? Nie rozumiem, o co w nim chodzi. I ogólnie pierwszy raz jestem na Aether 2, bo to... Co to jest za bugowanie? Tego się zniszczyć nie da, widzicie? Dziwne. Gdzie tutaj się dostać po prostu nie można. Może tutaj siedzi ten Bóg. Nie wiem. Poszukamy sobie tej świątyni, ale ją znaleźć jest dosyć trudno. Także tutaj najlepiej sobie pobrać modyfikację tą z taką mapką, jak ona się tam nazywała. Rest Minimap. Ona, zaznaczycie sobie checkpointa i się gubicie. Tutaj będzie takie coś jak zastępnik diamentu. Zaraz wam to pokażę. Gdzie on może być? Z tego materiału można zrobić pochodnie. O, z tego materiału. Zaraz wam pokażę ten zastępnik diamentu. Coś go tutaj nie widzę. O, jest. To jest ten zastępnik diamentu. Robi się kilof tak samo, także dobrze jest. Są takie drzewa złote. Jakie fajnie drewno z niego wypada. Z tego złota. I zaraz sobie... O, co tutaj? Następny domek? Kiedyś w Aether mod 1 to były świątynie na górze. Teraz nie wiem, o co w tym chodzi. O, mogę niszczyć. Co tutaj mamy za awa ible? Dotarliśmy tutaj, tutaj w sumie nic nie można zniszczyć już. I tutaj podejrzewam, że siedzi Bóg Minecraftowy oczywiście. No w Aether mod 1 to tak jak mówię, to był, moim zdaniem było to trochę lepiej. Tak to się prezentuje.
Pokazałem wam już zastępnik diamentu. Są też różne moby w tym świecie nowym. I poczekajcie, może uda się znaleźć, chociaż chyba nie ma. Ale była na każdym. No, będą do was strzelać takimi strzykawkami. Tutaj są gdzieś takie latające świnie. Tylko że nie wiem, gdzie one są. Można na nich latać? Na owcach? Raczej nie można. Ale tak to można czasami na niektórych polatać. O! W niebie jest noc? Beznadziejnie to dodali. Tutaj wam będę chyba prezentował Aether mod 1, bo to... Dobra, piszcie w komentarzach, czy chcecie Aether mod 1. Bo ten to nie wiem, czy jest taki fajny jak tamten. Ale to po prostu poodkrywajcie sobie. Trochę widzicie fajna muzyka, której nie mogę ściszyć. Także to wam na pewno przeszkadza. A więc to też jest mob. To też jest mob. Widzicie taki mob. No i tak by się ten nowy świat prezentował. Jedyne, co mi się podoba, to można chyba tylko wziąć nożyczki. To jest chyba najlepsze rozwiązanie tego świata, żeby wziąć nożyczki i po prostu wyciachać sobie te liście. O! Co to? Widzicie, ładne drzewo w sumie, ale pionem ODZ. Można także... O! Strzelają już tam. No jedynym najlepszym rozwiązaniem tego świata jest po prostu liście. Widzicie, jakie ładne. Także tak by się ten świat prezentował. Widzicie, ładna muzyka. W sumie, żeby zagrać do tego świata. O, to woda w niebie. Bardzo ciekawe. I tutaj są też takie fajne chmury, na których można się odbijać. Ten piasek to jest taki... A nie, to nie jest akurat piasek, ale chmura. No poczekajcie. Pum. Może się odbijać. Różne pułapki w sumie można z tego zrobić. A więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, co chcecie. A więc ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć i na razie.